Sklep internetowy w monolicie czy na PWA? Cóż, odpowiedź wcale nie jest taka jednoznaczna, więc w tym nagraniu opowiem Wam, jakie są główne różnice. Cześć, tu Marek Kich z Satisfly, a w tym nagraniu podzielę się Wami tym, co tak naprawdę oznacza, że mam sklep zrobiony na PWA, a co oznacza, że mam sklep wdrożony na monolicie. Słuchajcie, pytanie jest wbrew pozorom zadawane bardzo często i okazuje się, że firmy nie do końca rozumieją, jaka jest główna różnica, nie wiedzą też, jakie są przewagi jednego rozwiązania nad drugim, a cóż, na rynku w zależności od tego, do jakiej agencji traficie, no to panuje przekonanie, że PWA jest najlepszym możliwym sposobem wdrażania sklepów internetowych. No jeżeli traficie na agencję, która funkcjonuje w monolitach, to raczej Wam powiedzą, że to będzie monolit, a PWA jest złe z jakiegoś dziwnego powodu. My w Satisfly obsługujemy i to, i to, więc myślę, że mam dość dobry przegląd na temat tego, w jaki sposób może być dla Was najlepszy. Nie zostawię Was dzisiaj z rekomendacją, natomiast postaram się w miarę obiektywnie porównać te dwie rzeczy, a decyzję zostawić Wam, bądź przynajmniej Was zainspirować do tego, żeby temat zgłębić trochę bardziej. Będę się pewnie trochę opierał o Magento, no bo nad tym mamy największe doświadczenie, ale prawda jest taka, że PWA versus Monolit będzie tym samym pytaniem, niezależnie od tego, czy wdrażamy sobie sklep na Shopify'u, na Magento, na WooCommerce, na PrestaShopie czy na dowolnej innej technologii, bo chodzi tutaj właściwie tylko o podejście. I żeby Wam wytłumaczyć to najłatwiej, jak tylko umiem, to pozwólcie, że posłużę się moim legendarnym rysunkiem. No dobra, to postaramy się na w miarę prostym rysunku wytłumaczyć sobie, czym różni się PWA od monolitu i jakie to ma konsekwencje dla Waszego sklepu. Ostatnio dostałem feedback, że w miarę niewyraźnie piszę i to wygląda, jakby pisała kura pazurem. Moje zdolności nie są największe, ale postaram się zrobić to lepiej niż ostatnio. Więc zobaczcie, mamy na środku naszą platformę e-commerce. Czyli to jest, można powiedzieć, aplikacja, która jest waszym sklepem internetowym. I teraz, gdybyśmy mieli wersję monolitową, czy też monolityczną, to jakby to wyglądało? No wyglądałoby to w taki sposób, że klient przychodząc z internetu wysyła żądanie do waszej strony internetowej, na przykład czy do waszego sklepu internetowego, na przykład o wyświetlenie strony głównej. Tutaj się ta strona główna w środku mieli, no i klient dostaje w odpowiedzi całą stronę główną, czyli cały kod źródłowy tego, co jest u Was na stronie głównej. Czyli można powiedzieć, że tak naprawdę aplikacja odpowiada za to, żeby przygotować cały kod HTML waszej witryny, odpowiednio go sformatować, no i wysłać do klienta. Co to oznacza w praktyce w konsekwencji? No w konsekwencji oznacza to tyle, że jeżeli będziemy chcieli na przykład teraz wyświetlić sobie listę produktów, no to znowu klient kliknie sobie na stronie głównej, powiedzmy w jakąś kategorię, tu znowu jest wysłane żądanie do waszego e-commerce'u.
Znowu jest przygotowywana ta strona listy produktów, no i znowu dostajemy jakąś listę produktów. Pomiędzy tym oczywiście następuje jakieś przeładowanie strony. W przypadku PWA jest troszeczkę inaczej. W przypadku PWA działa to w taki sposób, że nadal mamy e-commerce, ale e-commerce w tym wypadku pełni rolę takiej aplikacji backendowej, czyli takiej, która co do zasady nie jest dostępna dla waszego klienta. Gdzieś na samym końcu jest też osobna aplikacja, która jest w tym wypadku frontendem. Mówię tutaj oczywiście o takim klasycznym rozumieniu tego, czym jest PWA, bo pewnie można to zrealizować na inny sposób, ale generalnie tak się rozumie, że PWA właśnie działa. Czyli mamy aplikację frontendową. I tutaj mamy naszego klienta, który już nie pyta e-commerce'u, tylko pyta aplikację frontendową i to aplikacja frontendowa zwraca mu dane. Co się dzieje pomiędzy? Pomiędzy jest tak naprawdę jakaś wymiana danych. Najczęściej tutaj jest jakieś API, w przypadku akurat Magento tutaj jest coś takiego jak GraphQL, czyli taki sposób wymiany danych pomiędzy aplikacją backendową a aplikacją frontendową. Czyli mamy do czynienia z taką sytuacją, że klient dostaje tak naprawdę osobną aplikację frontendową, bo tak w istocie jest, że frontend jest osobną aplikacją. Ta aplikacja komunikuje się z backendem, w tym wypadku akurat na Magento, ale w każdym innym silniku byłoby to dokładnie tak samo, w tym wypadku akurat za pomocą GraphQL-a. I Magento zwraca tylko potrzebne dane do tego, żeby wyrenderować pewien kawałek informacji, no i frontend już sobie z tym pewnym kawałkiem informacji coś robi. No i to trafia do klienta. Co to może oznaczać w praktyce? No, powiedzmy, że mamy na przykład listę produktów, czyli znowu rysujemy sobie tego naszego klienta, który ogląda sobie jakąś tam listę produktów i wybiera sobie, że chce wejść na kartę produktu. No to on klika sobie w ten produkt, gdzieś tam w tle jest wysłane żądanie do GraphQL-a w konsekwencji, czy przez GraphQL-a w konsekwencji do sklepu internetowego, żeby pobrać dane tego produktu. No i tutaj wracają nam dane i tu klient dostaje cały produkt, który sobie wybrał. Jaka jest główna różnica? No, główna różnica jest taka, że ta aplikacja się nie przeładowuje. Czyli mamy do czynienia z taką, to się tak ładnie mówi, że to jest takie przełączenie bezstanowe. No bo zobaczcie, my możemy w czasie zero tak naprawdę tą kartę produktu wyświetlić. Dlaczego? No bo na liście produktów mamy miniaturkę, tytuł, cenę, pewnie informacje o stanie magazynowym, guzik dodaj do koszyka, jakieś podstawowe parametry. Być może się wyświetlają, być może nie. Ale zobaczcie, że z tych parametrów my jesteśmy w stanie wyświetlić praktycznie całą górę strony produktu, no bo znowu małe zdjęcie robi się dużym zdjęciem, Tytuł przenosimy, trochę inaczej układamy, krótki opis, jakieś tam dane techniczne, guzik dodaj do koszyka, cena, stan magazynowy. My to już wszystko mieliśmy. Więc tak naprawdę aplikacja na frontendzie przemodelowuje te dane w locie, wyświetla je w troszeczkę inny sposób, już na szablonie karty produktu, a ze sklepu internetowego dociąga sobie pozostałe dane, czyli na przykład galerię zdjęć, jakąś tabelę z danymi technicznymi, ale to wszystko odbywa się bez przeładowania, czyli z punktu widzenia klienta kliknięcie z listy na kartę powoduje zmianę wyglądu i dociągnięcie tych danych z backendu sklepu. W monolicie tak się nie wydarzy. Czyli w monolicie jest raczej tak, że my klikamy sobie na liście produktów produkt, jest wysłane żądanie do aplikacji, żeby wyrenderowała się strona produktu, to żądanie jest zwracane, przeglądarka sobie ładuje ten interfejs, no i mamy kartę produktu po na przykład sekundzie, po półtorej sekundy, czy jak ktoś ma bardzo słaby sklep, to po 13 sekundach. Tego byśmy nie chcieli, ale czasami się tak zdarza. W przypadku GraphQL-a i w przypadku PWA to przełączenie odbywa się właściwie na poziomie przeglądarki, dlatego to jest osobna aplikacja, która ładuje się do przeglądarki, tam mamy cały interfejs i tylko pobieramy sobie te dane, których potrzebujemy. Więc z punktu widzenia szybkości działania, no PWA jest o rząd wielkości szybsze, no bo niektóre zdarzenia, niektóre interakcje z aplikacją dzieją się bez przeładowania tak naprawdę żadnych danych, tak? To znaczy zanim klient zobaczy sobie, że coś mu się doładowuje, no to na karcie produktu już widzi właściwie wszystko to, co widział na liście, tylko w trochę innym formacie, więc czas przeładowania wynosi 0. Czas doładowania się danych też jest szybki, bo my tak naprawdę pytamy o bardzo małe porcje danych i dostajemy bardzo małe porcje danych, czyli my już nie dostajemy całego kodu źródłowego, tylko dostajemy informację o, nie wiem, jakąś tam kawałek tekstu z danymi technicznymi, który trzeba sobie wyświetlić. Więc z punktu widzenia takiego, powiedzmy, obrazowego, to monolit moglibyśmy przedstawić w taki sposób, że mamy tutaj e-commerce i frontend jest tak naprawdę częścią tego e-commerce'u, a w przypadku PWA mamy do czynienia z sytuacją, że mamy ten e-commerce, tu mamy, no niech zostanie już ten GraphQL, ale to może być dowolny inny format wymiany danych i tu mamy frontend, który zachowuje się jak zupełnie osobna aplikacja, która akurat w tym wypadku korzysta sobie z tych danych, które serwuje jej aplikacja backendowa. No w tym wypadku, skoro już się poruszamy cały czas po tym przykładzie, no będzie to po prostu Magento. No i słuchajcie, tyle tytułem takiej, można powiedzieć, teorii. W praktyce oznacza to dokładnie tyle, że no rzeczywiście jest tak, że o wiele krócej zajmuje przeładowanie aplikacji w w przypadku PWA, no bo góra zostaje, dół zostaje, menu się nie przełącza, nie mamy tego wrażenia, że nam przeskakuje strona. No oczywiście można to tak zrobić, ale raczej PWA się projektuje tak, żeby ten cały interfejs witryny był nieprzeładowywany, tylko żeby poszczególne elementy zmieniały swój stan, czyli na przykład zawartość strony pomiędzy nagłówkiem a stopką ze strony głównej zmienia się na listę, z listy zmienia się na kartę, z karty produktu zmienia się to na koszyk, więc można to bardziej porównać do takiego funkcjonowania aplikacji takiej desktopowej albo mobilnej, czyli nie mamy co chwilę takiego przeładowania. Z drugiej strony taką korzyścią z posiadania PWA, czy też wtórną korzyścią z posiadania PWA jest to, że GraphQL nie musi tylko służyć do tego, żeby zasilać nam aplikację frontendową. Możemy tutaj też podłączać inne aplikacje. Na przykład możemy tutaj zrobić sobie aplikację mobilną. De facto ona też może być no, wygenerowana na podstawie PWA, ale gdybyśmy chcieli sobie zrobić taką stricte aplikację mobilną, no to ona też może być połączona z GraphQL-em, więc mamy w pewnym sensie taką architekturę, w której Magento stanowi tylko, czy inny sklep stanowi tylko bazę i logikę aplikacji, a frontendy podłączamy sobie różne i mamy dużo większą elastyczność w tym, co się na tych frontendach dzieje. Możemy podłączać sobie różne sklepy, one mogą różnie wyglądać i architektonicznie można powiedzieć, że to jest bardzo wygodny sposób budowania aplikacji, no bo jeżeli mamy monolit, no to to wszystko siedzi w jednym systemie i trzeba to rozwijać równolegle. Natomiast no, brzmi to jak rozwiązanie bez wad, ale tak do końca nie jest. I teraz opowiem Wam o tym, jakie ja widzę największe wady tego, że robimy aplikację w PWA. No przede wszystkim wiąże się to właśnie z tym, że mamy dwie aplikacje, które musimy rozwijać jednocześnie. To znaczy, jeżeli chcemy, żeby coś się wydarzyło nowego w sklepie, to osobno trzeba do tego napisać backend i osobno trzeba do tego napisać frontend i jeszcze trzeba napisać coś, co obsłuży wymianę danych pomiędzy jednym a drugim. No i umówmy się, że jeżeli customizujemy sobie aplikację, to znaczy piszemy coś zupełnie dla nas, to i tak, i tak jest to wykonanie pewnego rozmiaru pracy, który jest no, w miarę naturalny. Problem się pojawia największy w modułach, czyli takich gotowych rozwiązaniach, które wyprodukował rynek. Na przykład, nie wiem, jakaś nowa metoda płatności. Czyli pojawia nam się na rynku nowy gracz, który chce ten rynek podbić. No i wiadomo, że jeżeli nowy gracz chce podbić rynek, to pierwsze co zrobi, to zrobi sobie gotowe wtyczki do najbardziej popularnych technologii. No bo to będzie dużo łatwiejsze dla klientów, żeby zainstalować sobie metodę płatności, zrobić to w godzinkę, skonfigurować, no i móc z tego korzystać. W przypadku aplikacji monolitycznej tak się faktycznie wydarzy. To znaczy, jeżeli zainstalujemy sobie moduł, to frontend tak naprawdę od razu dowie się, że my coś zrobiliśmy, bo ma na przykład jakieś swoje fragmenty na stronie, gdzie wiemy, że na przykład, nie wiem, to jest fragment, gdzie wyświetla się jakaś pewna porcja danych, no i ten moduł ma to tak skonfigurowane, że w tej porcji danych wyświetlamy też informacje z tego modułu i to wszystko działa. No oczywiście być może nie jest najpiękniejsze, no bo coś zmieniliśmy na frontendzie, więc trzeba to trochę dostosować wizualnie, ale co do zasady to tam jest. Jeżeli mamy aplikację w PWA i zainstalujemy moduł, który, nie wiem, nie wspiera PWA, albo nawet ma GraphQL-a, ale nie jest to uwzględnione w szablonie, to co się wydarzy? No nie wydarzy się nic prawdopodobnie. Czyli my instalując moduł do Magento, tak naprawdę nie zobaczymy nic na frontendzie. No i to sprowadza nas do pytania, to w takim razie jaki jest sens używania modułów? Taki jest sens, że moduły miały sprawić, że będzie taniej, że nie będziemy wymyślali koła od nowa, że nie będziemy wyważali otwartych drzwi, tylko będziemy korzystali z tego, co nam już rynek wyprodukował. W PWA może to być problemem. To bardzo często widać właśnie w takich małych rzeczach, czyli na przykład w tym, że pojawia się właśnie jakaś nowa metoda dostawy albo nowa metoda płatności. No i wszyscy, którzy mieli monolit, po prostu instalują wtyczkę, dostosowują style i to działa, a w przypadku PWA, no to trzeba wyrzeźbić kupę godzin na to, żeby ta aplikacja też nam, czy ten moduł, czy ta wtyczka zadziałała nam też na frontendzie. Więc tak podsumowując, no taką największą zaletą PWA jest to, że no, ten interfejs jest o wiele szybszy. Zaletą monolitu jest to, że dużo rzeczy działa po prostu w miarę z pudełka i tylko trzeba je dostosować i nie każda mała rzecz musi się okazywać projektem. I słuchajcie, gdybyśmy się tak cofnęli do historii i zastanowili się w ogóle, skąd się to PWA wzięło, no to dojdziemy do takiego momentu, w którym PWA było rekomendowane przez Google'a jako taki no, najlepszy sposób na pisanie witryn, taki najbardziej użyteczny, najbardziej przyjazny użytkownikowi, no i też w pewnym sensie najbardziej promowany, czyli najbardziej pozycjonowany. To się też spotkało z taką sytuacją na rynku, gdzie w tych technologiach frontendowych było bardzo dużo specjalistów, a z kolei w technologiach natywnych, czyli właśnie, nie wiem, Lumie Magentowej czy Hyvie Magentowej, tych specjalistów było relatywnie niewiele. Więc rzeczywiście był taki moment, w którym praktycznie no, byliśmy w pewnym sensie skazani na PWA, no bo było tych specjalistów po prostu dużo więcej. Dalej tak jest zresztą. To znaczy, mówiąc o PWA, o aplikacjach frontendowych, myślimy o Reakcie, myślimy o Vue, czy o innych technologiach frontendowych, które mają rzeszę specjalistów, którzy wcale nie muszą się znać na konkretnej technologii. Czyli jeżeli ktoś pisze aplikację frontendową w Reakcie, to on nie musi się znać teoretycznie na Preście, na Magento, na WooCommerce, na Shopify'u czy na czymkolwiek innym, bo on tak naprawdę widzi tylko dane, które dostaje z API i on ma z tymi danymi coś zrobić. Nie musi się zastanawiać, co z czego się bierze. W przypadku technologii natywnych jest już troszeczkę inaczej, to znaczy jeżeli ktoś chce być dobrym frontendowcem, na przykład w Magento, no to raczej powinien rozumieć Magento, raczej powinien rozumieć, dlaczego to tak działa, skąd to się bierze, jak skonfigurować pewne rzeczy, więc siłą rzeczy takich wyspecjalizowanych w danym rozwiązaniu e-commerce'owym specjalistów będzie mniej niż tylko takich wyspecjalizowanych w danej bibliotece Reactowej czy Vue.js-owej.
Więc na pewno gdybym dzisiaj miał się zastanowić nad tym, czy wybrać monolit, czy wybrać PWA, to tego typu rzeczy bym wziął pod uwagę, czyli to, jak dużo mam specjalistów na rynku, to jak bardzo chciałbym, żeby mój sklep działał tak, wiecie, bez przełączenia, czyli był taką aplikacją typowo offline'ową. Zastanowiłbym się, czy jest mi potrzebna aplikacja mobilna, którą relatywnie łatwo z PWA zrobić, ale skonfrontowałbym to też z kosztem wytworzenia kolejnych elementów do mojego sklepu internetowego. To znaczy, trzeba się też uzbroić w to, że może się w takim skrajnym przypadku okazać, że to, co wszyscy będą mieli w godzinę czy w dwie, u mnie będzie wymagało na przykład miesiąca pracy programisty, no bo będzie trzeba to oczywiście obsłużyć na backendzie, potem obsłużyć na frontendzie, potem wymienić się danymi. No i może się okazać, że te koszty, które będą wiązały się z rozwojem PWA i wdrożeniem zresztą też, mogą mnie przerosnąć. Na pewno zwróciłbym na to uwagę też w procesie ofertowania, no bo prawdą jest, że jeżeli pójdziecie do firmy, która 90% projektów robi na Hyvie, no to siłą rzeczy wasz projekt będzie u nich relatywnie tani, bo oni już dużo mają zrobione. I podobnie będzie z PWA. Jeżeli ktoś robi 90% projektów w PWA, no to oczywiste jest to, że on już dużo rzeczy sobie zrobił. Ale warto dopytać o jakieś potrzeby rozwojowe, warto dopytać o rzeczy, których ta firma po prostu nie ma, ile potencjalnie może to kosztować, nawet niekoniecznie na jakimś konkretnym przykładzie, chociaż fajnie by było, żeby tak zapytać, czyli na przykład, nie wiem, przychodzimy do firmy, która mówi, że w tym koszcie wdroży nam, nie wiem, Payu, wdroży nam paczkomaty, wdroży nam coś jeszcze, no to zapytajcie, a jak byśmy chcieli na przykład wdrożyć sobie T-Pay, albo AutoPay, albo InPost Pay, albo cokolwiek innego Pay i jeszcze przy okazji Orlen Paczkę. Wtedy wyjdzie nam, czy tak naprawdę PWA jest dla nas z punktu widzenia ekonomicznego. Z punktu widzenia użytecznościowego, no to oczywiście warto sobie zobaczyć, czy sposób i szybkość działania aplikacji natywnej będzie dla Was wystarczająco dobry. Jeżeli nie, no to to jest też miejsce, gdzie trzeba się zastanowić nad PWA. No i z punktu widzenia specjalistów na rynku dzisiaj mam poczucie, że to jest w miarę porównywalne, to znaczy dobre organizacje, takie, w których fajnie się pracuje, są w stanie spokojnie zapewnić Wam dobry zespół takich natywnych frontend deweloperów w danej technologii, te słabsze trochę mniej, ale generalnie nie ma już takiego problemu, że frontend deweloperów w Magento czy w PrestaShopie jest na rynku dwóch, a bije się o nich 15 firm, więc jeżeli wy chcecie mieć aplikację taką monolitową, no to będziecie musieli ustawić się w kolejce na 2 lata do przodu. Więc tak, żeby podsumować jednym zdaniem, czy ja mam dzisiaj jakąś rekomendację? Prawdę mówiąc, jakąś mam, ale nie chcę się z nią z wami dzielić, dlatego że uważam, że to jest na tyle ważna decyzja, że warto po prostu znać za, warto znać przeciw I warto wyrobić sobie własną opinię, być może niekoniecznie na podstawie tego, co zarekomenduję Wam ja, czy jakaś inna agencja. Warto na koniec to pewnie porównać, nie tylko w sytuacji takiej, jaka wynika z Waszego briefu, ale też w jakiejś długiej perspektywie, zakładając, że e-commerce będziecie rozwijać. No a pytanie, czy jest szansa, że tego e-commerce rozwijać nie będziecie, biorąc pod uwagę, jak to wszystko szybko pędzi. Tymczasem na dzisiaj to jest tyle. Mam nadzieję, że trochę lepiej rozumiecie, czym jest PWA i czym jest monolit, jak to pomiędzy sobą rozróżnić, no i chociaż trochę lepiej wiecie, która opcja będzie dla Was najlepsza. Jeżeli coś jest dla Was niejasne, to zostawcie mi komentarz pod tym nagraniem. Ja postaram się też oczywiście pomóc, a może zainspirujecie mnie do kolejnego nagrania. Tymczasem na dzisiaj to tyle. Dzięki, że ze mną byliście i do zobaczenia następnym razem.